Witam Was w takiej mrocznej atmosferze i dzisiaj zrecenzujemy sobie film. Ja się w ogóle nie spodziewałam tej recenzji, że ją nagram, ale jestem świeżo po seansie Predatora Strefa Zagrożenia w angielskiej wersji Badlands. I o matko, ja od czasów drugiej części Awatara Ścieżka Wody tak się nie jarałam filmem. Po prostu był odlot. Ja nie wierzę, że robię tą recenzję, bo po ostatnim w sumie filmowym Predatorze, czyli Prey, który nie ma złych opinii, gdzie ja się dziwię, bo dla mnie ten film to był totalny niewypał. Ja spodziewałam się czegoś okej, fajnego może. W sumie nawet nie widziałam trailera do tego filmu, także widziałam tylko plakaty, ale że też obejrzałam ostatnio serial animowany, serial to nie był serial, to był film animowany Pogromcy Zabójców, tak? <laughs> To na pewno wkleję. Właśnie z uniwersum Predatora to tak i ten film teraz wyszedł, ta Strefa Zagrożenia, to byłam taka trochę też nahypowana, ale nie nastawiałam się na jakieś cuda. Matko, ten film to jest spełnienie moich marzeń jako fana, ale po kolei. Może zacznę od fabuły, bo fabuła w tym filmie nie jest jakaś niesamowicie skomplikowana, ale co jest najważniejsze, w tym filmie skupiamy się na kulturze naszych predatorów, czyli naszego gatunku Yautja. W ogóle tu mamy w końcu chyba oficjalną wymowę właśnie nazwy tej rasy, bo jak kiedyś robiłam research, to niby twórcy powiedzieli, że nie ma jakby oficjalnej wymowy, to widać teraz już <laughs> chyba jest. I mamy głównego bohatera właśnie z tej rasy Deka i on jakby został wygnany ze swojego klanu, bo był najsłabszy. Do tego też jakby przejdę do jakby co oznacza w kulturze Yautja, czy jest się najsłabszym, w jaki sposób. Bo to też jest ciekawe i to też jakby dużą zagwozdkę miałam w czasie seansu. <clears throat> No i nasz główny bohater zostaje To jest sobie początek filmu, nie chcę wam spoilerować, ale mimo swojej woli zostaje wyrzucony na planetę, która nawet dla tych naszych predatorów jest mega niebezpieczna.
I ta planeta, ona się chyba nazywa Ganna. I to mi tak mega właśnie przypominało Pandorę z Awatara, ale w takiej wersji depresyjnej. I tam dosłownie wszystko naszego głównego bohatera, od roślin po oczywiście zwierzęta i tak dalej, wszystko go chciało go ukatrupić. Też przejdziemy sobie do tego, jak jest kreowana właśnie ta planeta, fauna, flora. To jest w sumie coś, co kocham najbardziej w filmach science fiction. Ale jeszcze właśnie wróćmy, ja tak będę skakać, bo to jest w ogóle jakby bardziej reakcja, spontaniczny film bardzo. Zacznę może od tego, że ja, tak jak mówiłam, za dużo nie czytałam o tym filmie, ja w sumie nic o nim nie wiedziałam za bardzo, tylko wiedziałam znowu jakieś jęki, szlochy na temat tego, jak wygląda nasz główny bohater Dek. Nie mamy jakby tych efektów praktycznych, czyli makijażu, tylko to jest też z tego, co rozumiem, robione w CGI. Według mnie ta, jeśli to właśnie była animacja, ja nie wiem do końca w jaki sposób się to robi, to wyglądało to świetnie. <clears throat> I akurat tu według mnie technologia fajnie zadziałała, bo mamy te takie, nie wiem jak to nazwać, <laughs> ten aparat gębowy od, ja myślę, że można by ich nazwać po prostu predatorami. Według mnie to było świetnie wyanimowane, bardzo realistycznie w ogóle też jak on na przykład oddychał, czy wydawał dźwięki, co jest genialne, przez cały film mówił też w języku swoim i on bardzo przypomina mi klingoński ze Star Treka, tak swoją drogą. I moim największym plusem tego filmu jest to, że my tam nie mamy ludzi. W sensie ludzi, mamy aktorów oczywiście, ale nie mamy ludzi jako rasy. Mamy tam tylko syntetyki, które też są bardzo ważną częścią filmu, bo nasza druga główna bohaterka jest syntetyczką. <laughs> Jest androidem <laughs> w każdym razie. No i mamy naszych Yautja, mamy nasze androidy i tą florę i faunę na planecie, co mnie mega jara, bo na przykład to mnie mega irytuje w Gwiezdnych Wojnach. Tam jest masa i w kanonie, i w starym kanonie, i w ogóle wszędzie jest masa ras obcych. Co mamy w filmach, w serialach? Głównie ludzi. Także to dla mnie była po prostu super odmiana, super świeżość, <laughs> nowa, lepsza jakość. No i przechodząc właśnie do kreacji tej planety, bo to też jest ważne w filmach science fiction czy w filmach fantasy, bo mnie też trochę drażni, jak na przykład oglądamy No, w produkcjach mamy jakieś tam krajobrazy, ale jest nam powiedziane, że to jest inna planeta i jakby te krajobrazy widać, że to było na ziemi kręcone, tak jak to też niestety muszę tu znowu troszkę niektóre produkcje gwiezdnowojenne zjechać, że mamy po prostu las, albo mamy po prostu pustynię, tylko nam się mówi, że to jest inna planeta, a tu te krajobrazy były po prostu odjazd. Czyli w ogóle to są piękne ujęcia w tym filmie. Było parę takich scen, gdzie patrzyłam i myślałam, kurde, to mogłoby być obraz, albo to mogła być moja tapeta na komputer. Nakręcony według mnie jest pięknie, ta planeta jest genialnie zaprojektowana, właśnie ta flora, fauna jest taka nietypowa, oczywiście tam widać jakieś odniesienia powiedzmy do tego, co istnieje, albo do ewentualnie jakichś innych produkcji, no bo też no ile można nowych rzeczy wymyśleć, właśnie tak a propos, no bo bardzo mi tak tą Pandorę z Awatara przypominało, tylko taką bardziej, no taką smutną, straszną, mega niebezpieczną przypominało. Też tam był na przykład taki nosorożec, co też mi się właśnie kojarzyło z takim nosorożcem właśnie z Awatara, ale wyglądało to według mnie realistycznie, według mnie te CGI było dobre. Tam chyba nie dopatrzyłam się jakby... Jedna chyba była taka scena, co widziałam, że tu... Znaczy widziałam. Coś tak czuło trochę ten green screen, ale tak poza tym to okej. No i przejdźmy może do bohaterów. Bo generalnie nasz Dek jest na tej planecie i on ma upolować takiego stwora, którego nawet się Yautja boją i nie są w stanie go pokonać, ale on, żeby odzyskać ten swój honor, to powiedział, że on go pokona. Aha, jeszcze może właśnie... <laughs> Przepraszam, że tak skaczę. Ale właśnie to mnie jara też, że w końcu ci nasi predatorzy są pokazani nie jako zabójcy, nie jako slashery, które mieliśmy w poprzednich filmach, tylko też jako postacie z uczuciami, z problemami, z tą swoją kulturą. To jest chyba pierwsza produkcja tego typu, tak mi się wydaje. Nie wiem, poza jakimiś może grami, komiksami. I nasz Dek jest takim, powiedzmy, taką młodzieżą, no bo on jest młody <laughs> generalnie. No i nie wiem jak do końca, jakby jest takim typowym właśnie predatorem, ale dzięki interakcji właśnie z naszą drugą główną bohaterką Tią, która mu pomaga przetrwać na tej planecie i dorwać tego stwora, naszego głównego bossa. Ona jest jakby totalnym przeciwieństwem Deka, bo właśnie ona nawet jak na androida, ona strasznie dużo gada i jest taka wesoła, powiedzmy.
I to wynika z tego, że ona została tak zaprojektowana, że dzięki tej wrażliwości miała jakby lepiej poznawać te stworzenia na tej planecie. I to też jest taki ewenement jak na androidy w ogóle w uniwersum, powiedzmy, Aliena, no bo te dwa uniwersa tutaj Obcego i Predatora się łączą. Dlatego zestawienie tych dwa postaci, takiego typowego właśnie, powiedzmy, gburowatego kosmity właśnie z taką wygadaną androidką, to po prostu było mua, bo to było zrobione dobrze. To mi strasznie dawało taki fanfikowy vibe, ale w dobrym tonie, że tak powiem, bo raczej fandom właśnie, powiedzmy, część fandomu Predatora eksploruje, powiedzmy, jakby wyglądały właśnie takie kontakty między Yautja a między ludźmi. To jest takie fajne, <laughs> właśnie, nie wiem, jak do końca to wytłumaczyć, że no właśnie, no bo z tych produkcji kojarzymy, że te predatory zabijają ludzi i tyle, nie? A tu właśnie mamy tą relację i mamy tu w ogóle motyw found family, czyli jakby nasz Dek na nowo odnajduje nową rodzinę po prostu właśnie tam z tymi postaciami, które spotyka. Głównie z Tią i później z takim jeszcze jednym stworkiem, ale też nie chcę do końca spoilerować. Także mega mi się to podoba, że te właśnie predatory dostają taką ludzką, powiedzmy, twarz, w sensie jakby widzimy, że mają na przykład inne priorytety, że właśnie jest to rasa wojownicza, ale też widzimy relacje i z innymi istotami, i z istotami z ich własnej rasy. Właśnie to też jest ważny motyw, że on był traktowany w tym klanie jako, powiedzmy, najsłabsze ogniwo. Nawet było tam określenie gdzieś, że jest zdeformowany i tak dalej. I na początku tak nie wiedziałam, o co chodzi. Mówię, przecież on właśnie tak na ludzkie standardy, jak on tam wyrzynał wszystko na tej planecie, to jak on jest słaby. Ale jakby też jak się zastanawiam, to właśnie ta kultura Yautja chyba właśnie mocno eliminuje, powiedzmy, właśnie te słabe ogniwa, jak są poniżej przeciętnej. Ale też później na koniec to dopiero widać jego wzrost przy androidach, które też tam są, że on jest po prostu wielkości mężczyzny ludzkiego, gdzie w innych filmach to widzimy, że jednak te predatory są o wiele wyższe. Także myślę, że ta deformacja to właśnie też może z tego wynikać i też widziałam jakieś szlochy i jęki, że właśnie, że ta jego twarz, tam jak ludzie komentowali chyba zdjęcia pierwsze, które wyszły, no jakby, że ta jego właśnie twarz tak słabo wygląda, a wydaje mi się, że to jest właśnie też element fabuły, <clears throat> że Że on ma takie subtelniejsze te rysy i właśnie może już przez to jest takim, powiedzmy, gorszym tym Yautją po prostu. I kolejna rzecz, która mi się mega podobała w tym filmie, właśnie wyważenie tych elementów sensacyjnych, elementów akcji z właśnie powiedzmy z przekazem i z taką tą wrażliwością, z emocjami i relacjami. Bo też mam wrażenie, że jest coś takiego w filmach science fiction, czy może też fantasy, że to ma być takie, ja to tak nazywam oczywiście w cudzysłowie męskie, żeby tu nie kategoryzować, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi, że tylko ma być walka, mają się wyrzynać, mają latać flaki i wtedy to jest dobre SF. A tu właśnie była pokazana ta jakby powiedzmy wrażliwa część, ten rozwój bohaterów. To według mnie było genialne. I co też jest ciekawe, że właśnie nie wiem, czy to będzie spoiler, że tym głównym źródłem właśnie tej empatii była nasza androidka. Też właśnie mogliście może widzieć na jakichś plakatach i tak dalej, była jakby dosłownie połowa tej androidki. W sensie ona miała sam tors przez większość filmu. I też nie wiem, czy to nie była troszkę może reprezentacja niepełnosprawności w tym momencie, co też jest w sumie bardzo dobrym pomysłem. I też fajnie, że jest to z perspektywy zrobione androida. No i właśnie, bo też były tam elementy, powiedzmy, kurde, musiałabym wam zaspoilerować, to powiedzieć, ale powiedzmy, że też mamy jedno urocze stworzenie na tej planecie, gdzie też mam wrażenie, że tak jak Ewoki w Gwiezdnych Wojnach, takie rzeczy są jechane, a według mnie to jest fajne, bo też może w tym filmie jest coś dla każdego. No, dla mnie to jest super, bo właśnie mamy i emocje, i relacje, i akcje, i pięknie przedstawiony świat, obce rasy. Także no nie wiem, dla mnie to jest po prostu, powiedziałabym, <laughs> dzieło doskonałe. W sensie może bardziej ten film dostarczył mi wszystkiego, czego potrzebowałam, czego chciałam i ja nawet nie wiedziałam, że ja to dostanę. Także ja jestem filmem zachwycona i nie wiem, ile on trwał, ale on chyba był dosyć długi, ale ja się naprawdę w żadnym momencie nie nudziłam. Tak jeszcze chyba wam zaczęłam o tej faunie, florze i nie skończyłam, że jakby właśnie ta przyroda tam w bardzo kreatywny sposób była przedstawiona, co tak jak mówiłam, to jest już ciężkie, bo jednak dużo tych produkcji science fiction było wymyślonych, a tu jednak w Doomie była taka świeżość i właśnie jak oglądaliśmy, mieliśmy poczucie, że to jest inna planeta, bo tak jak wspomniałam, na tych niektórych filmach mamy takie no puste jakieś przestrzenie, jest powiedziane, no to jest obca planeta, cieszcie się.
Ech. Pewnie zapomniałam powiedzieć większość rzeczy, które miałam powiedzieć, ale to jest właśnie taka moja bardziej reakcja na żywo. Ja jestem filmem zachwycona. Ono chyba, z tego co wnioskuję z zakończenia, będzie mieć drugą część. Jak będzie mieć drugą część, to jestem zachwycona i na pewno chcę go obejrzeć drugi raz. No tak jak mówiłam, ja się jaram strasznie, nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Ja jestem zachwycona i polecam. Ja nie jestem w stanie chyba obiektywnie podejść do tego, także no ja wam serdecznie polecam. Nawet jak nie wiecie nic o tym uniwersie, to myślę, że się będziecie dobrze bawić. No ja chyba już skończę, no bo w kółko będę wam mówić to samo. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że was zachęciłam. Zachęcam was również do zostawienia komentarzy, do lajkowania, subskrybowania i zapraszam na Instagram, Facebook i następnego filmu.